Cześć! Tutaj F G P Friends, to jest seria, której już troszkę nie było na moim kanale, a jest to Co wolisz? Co byś wolał? No to start. Co wolisz? Zimą spać w skarpetkach, stopkach, zimą spać w dużych skarpetkach, zimą spać bez skarpetek. Hmm. No raczej bez. Co wolisz? Tatuaż, napis, cytat, tatuaż, rysunek, ilustracja. Nie chcę mieć żadnego tatuażu, ale jeśli miałbym zrobić, no to ilustracja. Co byś wolał? Jeść przez tydzień nie myć zębów bez użycia żadnych miętówek i innych płynów do buzi, przez tydzień się nie myć bez użycia żadnych perfum. Lol. Jesteś Potterhead? Nope. Co byś wolał? Mieć tatuaż? Nie mieć tatuażu. Co wolisz? Podczas odrabiania lekcji korzystać ze stron internetowych? Podczas odrabiania lekcji korzystać z książek i podręczników szkolnych. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czasami odrabiam z swojej wiedzy, a jak czegoś nie wiem, to wtedy sprawdzam w internecie. I ogólnie to też jak odrabiam lekcję, to czasami też sprawdzam sobie w internecie, czy zrobiłem dobrze. Ale raczej podczas robienia lekcji to ja korzystam bardziej ze swojej wiedzy, bo chcę sprawdzić, co umiem z danej lekcji, więc zaznaczę to pierwsze. Jesz mandarynki w święta? Oczywiście, to moja tradycja. Nie mandarynki jak mandarynki, normalny owoc. Je się go, kiedy ch-, się chce. Ogólnie nie ma mojej odpowiedzi na liście, yy, bo moja odpowiedź to brzmi tak. Yy, jem zawsze, kiedy chcę, nawet w święta. <laughs> Jeśli chcę. Ale w tym to się chyba zgodzę tutaj. No, odświeżaj się. Chcę zacząć odpowiedzi. No, dziękuję. Masz zwierzę? Nie, ale bardzo chciałbym mieć. Gdy idziesz na apel do szkoły, ubieram spodnie, ubieram spódniczkę, ubieram sukienkę.
I'm no a girl. I'm boy. Co wolisz? Rozwiązywać quizy, rozwiązywać głosowania. Hmm, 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 hmm. Tutaj troszkę bym się zastanowił pomiędzy tym a tym. Głosowania lubię rozwiązywać, ale quiz lubię bardziej rozwiązywać. Wybierz zdjęcie. To odpada. To też odpada. I teraz zostają te dwa zdjęcia. Obydwa są nawet takie spoko. Ale chyba najbardziej podoba mi się to. No, ludzie się ze mną zgodzą, że to jest najlepsze. Wybierz tatuaż. Never give up. Nigdy się nie poddawaj. Która z tych youtuberek jest ładniejsza? Mary Kate Unplay, Mamiko, Banshee, Zoela. Hmm, hmm, hmm. Odpada. Odpada. Mm. Według mnie Banshee. To już koniec? No to wiecie co? Ja się sobie rozwiążemy szybkie dziesięć. Czyli ogólnie na odcinku będzie dwadzieścia trzy pytania z serii Co wolisz. Czyli tak, co byś wolał móc zmieniać swój kolor oczu kiedy chcesz? Móc zmieniać kolor swoich włosów kiedy chcesz. No chyba kolor włosów. Co byś wolał? Nigdy już się niczego nie bać, aby już nic nigdy cię nie bolało. Pierwsze to... No, już mogę odznaczyć od razu, ponieważ ja już bardzo mało rzeczy się boję. Więc raczej to. Coś wolał. Mieć trzech fałszywych przyjaciół, mieć jednego prawdziwego przyjaciela, psa. No pewnie, że pies jest najlepszy.
Co byś wolał? Do końca życia jeść tylko warzywa, do końca życia jeść tylko owoce. Chyba owoce. Co byś wolał? Pojechać na bezludną wyspę ze swoim najgorszym wrogiem, pojechać na bezludną wyspę z nieznaną osobą. Tak, ponieważ z tą nieznaną osobą później bym mógł się zapoznać. No właśnie. Mógłbym się zapoznać. Co byś wolał? Do końca życia spać w wygodnym namiocie, do końca życia spać w domu na twardej podłodze. No chyba w wygodnym namiocie, no a co? Co byś wolał? Słuchać tylko jednej piosenki wybranej przez ciebie przez dziesięć lat? Oglądać tylko jeden film wybrany przez ciebie film przez dziesięć lat. Oj, filmów ja dużo oglądam, więc chyba raczej tylko muzyka. Co byś wolał? Na starość mieć przy sobie piętnaście kotów, na starość mieć przy sobie dziesięć psów. Koty? Nope. Co byś wolał? Codziennie bić się ze swoim wrogiem, codziennie kłócić się ze swoim jednym znajomym. Ja nie lubię się bić. Bardzo nie lubię się bić. Jestem wrażliwy na bójki. A więc, żeby nie bić się, to kłócić. Bo jestem, jak mówię, wrażliwy na bójki i po prostu mi się nie chce bić. No bo wiem, że to jest złe. Co byś wolał? Do końca pić, życia pić Coca-Colę, do końca życia pić sok pomarańczowy. Bardzo dobry, zdrowy. No i tak jak mówię, bardzo dobry. Dobra.